Witajcie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tak mówi słynny punkt 5 Traktatu Północnoatlantyckiego. Tak brzmi. A jak on dokładnie wygląda? Wchodząc w szczegóły, już taki optymistyczny dla poszczególnych członków już nie wygląda. A mianowicie, o co tutaj chodzi? Artykuł 5. Strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim. I dlatego zgadzają się, że jeżeli taka zbrojna napaść nastąpi, czyli to jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to ok. Tu jeszcze to brzmi normalnie, tak jak rozumiemy to, to każda z nich w ramach wykonywania prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony uznanego na mocy artykułu 51 Karty Narodów Zjednoczonych udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym, podejmując niezwłocznie, samodzielnie, jak i w porozumieniu z innymi stronami działania, jakie uzna za konieczne. I tu to jest najważniejszy zapis tego punktu, jakie uzna za konieczne, łącznie z użyciem siły zbrojnej w celu przywrócenia i utrzymania bezpieczeństwa obszaru północnoatlantyckiego. O każdej takiej zbrojnej napaści i o wszystkich podjętych w jej wyniku środkach zostanie bezzwłocznie powiadomiona Rada Bezpieczeństwa. Środki takie zostaną zaniechane, gdy tylko Rada Bezpieczeństwa podejmie działania konieczne do przywrócenia i utrzymania międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa. I co to oznacza? Że według tego zapisu, jakie uzna za konieczne, to nie jest tak, że każdy kraj rzuci wszystkie swoje środki 100%, tylko może przykładowo, bo ona tak uzna, że na przykład dzisiaj rzuci 2 czołgi, przekaże, a skąd my to znamy? Z obecnej sytuacji. Uzna, że pojutrze czy tam za tydzień rzuci, nie wiem, 5 śmigłowców i tak będzie dorzucać, dorzucać, dorzucać. Wiemy też również, że nasza siła polityczna z wielkim uporem pcha cały kraj do otwartego konfliktu zbrojnego. Do tego tworzą się jakieś dziwne sojusze krajów nadbałtyckich, krajów, które geopolitycznie praktycznie się nie liczą, malutkie państewka jak Łotwa, Litwa, Estonia, ale które najwięcej mają do powiedzenia. Prawdopodobnie rządy, tu nie mówię o państwach jako całość, tylko rządy mają może te same plany ewakuacyjne co i nasz rząd i wiedzą, jeżeli jakiś konflikt nastąpi, wiedzą, że będą ewakuowani. I my staniemy się areną wojenną i w ramach piątego punktu kraje, które są oddalone od tego położenia, w jakim jest Polska geograficznie, no będą nam w ramach, jakie uznają za konieczne, będą dosyłać nam, czy to jednostki wojskowe, czy w postaci ludzi żołnierzy, czy to sprzęt, tak jak odbywa się teraz to na Ukrainie. A dlaczego? A dlatego, że tak jak powiedział profesor Lewicki w Radiu RMF FM, cel Stanów Zjednoczonych jest prosty. Osłabienie Rosji na ile się da, żeby już nie mogła działać poza swoimi granicami, interweniować gdziekolwiek, czyli inaczej mówiąc obniżenie potencjału sterowniczego Rosji, już mówiąc w języku cybernetycznym. A to może się tylko odbyć poprzez długotrwałą, pełnoskalową, otwartą wojnę, gdzie nie uderza się pełną siłą, tylko pomału, pomału dosyła się sprzętu i utrzymuje się status quo zbrojny, jaki istnieje, tak żeby nie patrząc na siły, które się poświęca, no bo takie Stany Zjednoczone, nie oszukujmy się, poświęcają nie swoje zasoby ludzkie, energomaterialne, tylko czyjeś i ich nie obchodzi, że tu zginie 150 tysięcy, 200 tysięcy ludzi, bo oni na tym nie tracą, nawet zarabiają, tak jak w związku z dostarczaniem broni, gdzie taka Polska przekazuje broń, którą wcześniej kupuje od Stanów Zjednoczonych, a tutaj automatycznie jako w prezencie niby od nas, gdzie na nas się jeszcze nakłada pewne oskarżenia i obciążenia z tym związane, że to my przekazaliśmy, a Stany Zjednoczone są po prostu czyste. Więc radzę zapoznać się z tym traktatem i przestudiować sobie dokładny zapis, jak on brzmi i nie cieszyć się z tego hasła pojedynczego, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, bo on tylko dobrze brzmi w mediach, ale już jeżeli się wchodzi w szczegóły, to można go zinterpretować w ogóle inaczej i taki sojusz, jeżeli tutaj coś zacznie się dziać, no to on nie pójdzie z całą mocą. Dzięki za wysłuchanie i do następnego.